Siema, jesteśmy dzisiaj na warszawskim Bródnie przy ulicy Piotra Wysockiego czterdzieści cztery. Podjechaliśmy pod myjnię Lux Wash, całkiem nowa myjnia, wygląda obiecująco. Będziemy testować jakość chemii, infrastrukturę, czy no generalnie warto tutaj podjechać i umyć sobie samochód. Drabinka jest całkiem y, dobrze przygotowana pod dzisiejsze mycie. Przykurzona, przybrudzona, padł sobie na nią trochę deszcz, więc będzie widać różnicę, czy samochód się domył. Felgi też przybrudzone, przykurzone elegancko, miejscami też popalcowane, także będzie widać różnicę, czy chemia i czy tutaj w ogóle kwas, który jest do felg, też dobrze domywa. No piana wygląda bardzo fajnie. W ogóle przy tej ulicy są dwie myjnie. Jedna tam dalej Perfect Wash, którą już znam, ale test tych myjni sobie zostawię na kolejne odcinki. Minusem Lux Wash jest mały odcinek brukowanej drogi przy obniżonym samochodzie. No ciężki jest trochę dojazd, ale być może okaże się, że warto poświęcić te pięćdziesiąt metrów, żeby dojechać i umyć samochód na tej myjni. Podjeżdżamy i zaczynamy myć, mycie. Panel całkiem ciekawy, mamy pauza, dwie minuty za darmo na to, żeby sobie obeschła piana, znaczy obeschła, żeby weszła w reakcję z brudem, także to jest na plus. Woda pod ciśnieniem, dobra, oczyszcza, Blue Gun, całkiem nowe rzeczy dla mnie, więc zobaczymy. Aktywna piana to jest najważniejsze. Ciepła woda, wosk, osmoza, Nanolux piana, czyli mamy dwie piany. Jeszcze ciekawsze, to jest bardzo ciekawy gadżet. Na miejscu jest rozmieniarka, więc bardzo spoko. W każdym stanowisku są takie śmietniki. No przede wszystkim grubsze śmieci można wrzucić, bo zazwyczaj są takie małe otwory do śmietników i nie można wszystkiego wyrzucić. Dobra, gotowy nie mam, płacimy kartą. Trochę ten wyświetlacz jest mało widoczny, ale dobra, wciskamy przycisk plus, włącz PayPass. Wciśnij przycisk. Jaki przycisk? Nic nie widać tutaj. Kompletnie nic nie widać. Wciskam przycisk, włącz PayPass. Dzień dobry. Aha, czyli najpierw trzeba zacząć, żeby kliknąć. Jest, instrukcja. Wyłącz PayPass, włączyłem. Teraz zwiększamy i zmniejszamy. Dobra, dobijemy sobie od razu dziewięć złotych. No dobra, zobaczymy. Robimy sobie płatność. A mam kredyt dziewięć złotych. Woda, instrukcja. O, jest instrukcja.
A few moments later.
Polecimy sobie najpierw Blue Gunem, czyli oczyszczacz. Trochę skomplikowana jest ta instrukcja, przyznam szczerze. Cleaner Blue Gun, mogłoby się to od razu nazywać kwas do felg.
Oczywiście ilość opcji i rodzajów chemii za pierwszym razem może lekko zaskoczyć i przytłoczyć, dlatego polecam na samym początku na spokojnie zapoznać się z, ze wszystkimi funkcjami. Ja początkowo myślałem, że pierwsza piana to nic innego jak kwas do felg, więc do zmywania nie przyłożyłem się zbyt mocno, a tylko do nałożenia piany. Jednak jak widać, ciśnienie jest bardzo mocne, a chemii jest bardzo dużo. Nie wiem do końca, czy to jest aktywna piana, ale z tego co widzę,
Widzę to po felgach, to one się już całkiem ładnie domyły. Oczywiście zobaczymy to później, jak skończymy, skończymy mycie samochodu.
Dobra, to sobie na razie zostawmy. Zróbmy sobie aktywną pianę. Czerwony pistolet.
Ku mojemu zaskoczeniu pierwsza w kolejności piana, która zaczęła lecieć, była biała. Na innych stanowiskach wyraźnie było widać różowy kolor piany, co zaczęło mnie zastanawiać. Dlatego jeszcze raz powiem, przed rozpoczęciem mycia i wrzuceniu swoich ciężko zarobionych złotówek zapoznaj się z instrukcją. Zdecydowanie na plus mogę powiedzieć, że piana leci bardzo intensywnie i z łatwością pokrywa całą powierzchnię samochodu. Po nałożeniu piany na samochód
Wciśnijmy sobie pauza. Dwie minuty za darmo, pozostało cztery złote. Czyli dlaczego tutaj jest aktywna piana i jest jakaś jeszcze lepsza piana? Dwa rodzaje pian. No i co mam teraz zrobić? Jak prawdziwy Mirek robię różowy.
Dużym plusem jest to, że drugi rodzaj piany pojawia się błyskawicznie. Nie mam pojęcia, jak to jest zrobione, ale piana musi mieć bardzo krótką drogę do przebycia. A to sprawia, że nie marnujemy czasu na czekanie, aż chemia przeleci przez przewody.
To jest to, co nam się podoba, różowa piana.
No i zobaczcie na to.
Taka się warstwa gruba robi tego, to fajnie wygląda.
Po nałożeniu piany na samochód znowu możemy kliknąć pauza i za darmo odczekać kolejne dwie minuty, aż zacznie ona działać na samochodzie.
Wygląda to nieźle. Instrukcja na ten moment mogę powiedzieć, że jest dosyć skomplikowana. Trochę nie wiadomo za pierwszym razem, jak się podjeżdża, co tu zrobić. A właśnie moim celem jest to, żeby podjechać, jak się gość nie zna, i żeby umyć samochód. Dwa rodzaje pian, no fajnie, że są, ale według mnie to już jest trochę za dużo. Nie wiem, czy to nie jest na przykład też taki celowy zabieg, bo to Lux Wash to jest producent tych myjni. Wygląda to na taką flagową myjnię. Może stąd też taki szeroki wybór tych chemii i może też stąd tak obficie ta, ta piana leci tutaj. Piana już weszła w reakcję, to czas na wodę ciepłą.
Spłukiwanie samochodu idzie bardzo sprawnie. Wąż niebieski, inny niż od aktywnej piany, z bardzo dobrym ciśnieniem pozwalającym szybko zmyć całą pianę i brud z samochodu. Przyznaję, że w głowie miałem tylko, żeby jak najszybciej spłukać pianę i wyrobić się w tym czasie, który mi został. I nie przykładałem się mocno do zmywania brudu z auta. No, ale niestety nie udało mi się i
Skończył się hajs, muszę doładować.
Wspomnę też, że płatność kartą mocno utrudniała przyjemne korzystanie z myjni. Nie dało się zwiększyć kwoty do ładowania, tylko po uaktywnieniu PayPassa pojawiała się kwota pięć złotych i nie rosła, pomimo klikania przycisku plus lub minus. Zdecydowanie tutaj jest bardzo duży minus dla tej myjni, bo będąc w innych miejscach płatność kartą jest czystą przyjemnością. Co ciekawe, do spłukiwania do dyspozycji jest
Ciepła woda, czyli sobie spłukujemy samochód. Nie ma tutaj aktywnego proszku.
co jest niemałym zaskoczeniem, bo zazwyczaj na myjniach spotykamy się z opcją mikroproszku do zmywania warstwy brudu, która jeszcze została na samochodzie. Nie ma też szczotki do mycia, a brak tych dwóch opcji daje mi do zrozumienia, że producent musi być bardzo pewny jakości swojej chemii. Czy tak jest? Przekonamy się za moment. Jednak zanim to nastąpi, może odpowiecie mi na jedno zasadnicze pytanie.
Generalnie wszyscy mówią, że trzeba od dołu do góry myć samochód. Nie wiem czemu, możecie mi powiedzieć.
No bo ja, jak spłukuję samochód, to spłukuję go od samego dachu do samego progu. No ale dobra.
Dobra, to jest spłukane, więc kolejnym etapem będzie wosk.
Czyli tu już w miarę po kolei można sobie polecieć.
No i zobaczcie na to, jak błyskawicznie wosk pojawia się na samochodzie. Na innych myjniach moment, kiedy chemia spłynie, zajmuje trochę więcej czasu. Zwróćcie też uwagę na to, jak wosk spływa po masce. To znak, że na lakierze po zastosowaniu chemii wypełnione zostały niedoskonałości, co bardzo dobrze świadczy o zastosowanej chemii. Niestety, znowu skończyła mi się kasa i od razu zauważyłem, jak załamał się niebieski wąż. To może utrudniać mycie i zmniejszać ciśnienie wypuszczanej chemii. A skoro jesteśmy przy płatnościach, to warto wspomnieć, że minuta na myjni kosztuje tutaj dwa złote. Po udanym doładowaniu kontynuowałem woskowanie auta, chcąc wyrobić się w dwóch i pół minutach z nałożeniem wosku i osuszacza. I niczym japoński samuraj odkręcałem zakręcony wąż, żeby dalej mi się nie załamywał. Zwróćcie jednak uwagę na to, że
Plusem jest, że całkiem szybko ten wosk zaczyna lecieć.
a do tego ciśnienie przy nakładaniu nie zmniejszyło się jak na innych myjniach, ładnie pachnie i zobaczcie, jak szybko spływa z samochodu, co świadczy, że na aucie stworzyła się bardzo fajna hydrofobowa powłoka utrudniająca osadzanie się brudu. No a jak wosk jest już nałożony,
To czas na osmozę, czyli osuszanie.
przy osuszaniu znowu zwracam uwagę, kiedy przestanie lecieć wosk i ku mojemu zdziwieniu po kilku sekundach przestaje lecieć, a zaczyna lecieć osmoza osuszająca auto. Osuszacz leci pod dużym ciśnieniem, duża mgiełka ułatwiająca zmycie nadmiaru wosku z auta, a do tego na lakierze coraz mocniej pojawia się efekt kropelkowania, co pokazuje, że faktycznie chemia dobrze zadziałała. Ku mojemu zdziwieniu czasu jeszcze zostało na
Czernidło. Czernidło do opon. Gdzie ono jest? Czarny pistolet. Czy zdążymy? To jest świetny gadżet.
poprawiający wizualny wygląd samochodu, dysza czernidła równomiernie rozprowadza go po oponie, a ja niczym zawodowy myjniarz przestałem zwracać uwagę na dokładność nakładania czernidła, a skupiłem się na tym, żeby zdążyć nałożyć go na wszystkie koła, bo
Ważny jest czas. Najważniejszy jest czas. Dobra, dziewięć sekund zostało. To mogę powiedzieć. Generalnie samochód, jak widać, fajnie zaczęła się woda kropelkować. Czy się samochód domył, nie wiem. Jest tutaj stanowisko z odkurzaczem, z powietrzem. Można sobie nawet ciśnienie do kół podpompować. Także zaraz pod, podjedziemy, zobaczymy, jak ten samochód się tutaj osuszy. Na pierwszy rzut oka wygląda, że całkiem przyzwoicie się domył, ale trudność z płatnością i dosyć skomplikowana ta instrukcja trochę mnie przytłoczyła na początku. No ale dobra, przechodzimy sobie na następne stanowisko i zobaczymy, jak autko będzie wyglądało zaraz.
na zwolnienie się stanowiska musieliśmy poczekać z pięć do dziesięciu minut, ale nie ma się co dziwić, bo w dzisiejszych czasach sporo osób wyciera całe auto, sprząta w środku, no a na samym stanowisku jest sporo funkcji, które umożliwiają właśnie pełne wysprzątanie samochodu.
Stanowisko do czyszczenia wnętrza w sumie jest całkiem rozbudowane. Jest odkurzacz, jest w ogóle płyn do spryskiwania. Możesz sobie opony napompować i jest dmuchanie powietrza, czyli suszarka. Fajnie, bo końcówka jest całkiem cienka. No i zobaczymy. O! Czyli co, nawet nie trzeba płacić, a można sobie samochód osuszyć? No nie. Ciśnienie zeszło z pistoletu, więc trzeba sobie doładować. Ciekawą opcją jest umywalka. Tutaj po kliknięciu w ten przycisk zaczyna lecieć woda. Możesz sobie szmatkę Wycisnąć, wypłukać. Do tego momentu, do samego z zewnątrz samochodu zapłaciłem na razie dwadzieścia pięć złotych. I teraz kolejna piątka. Dmuchanie powietrza. Wybieramy pięć minut, czyli złotówka za minutę. Generalnie na drabince nie mam żadnej powłoki założonej i tak dalej, więc jedyne co tutaj pomaga wysuszyć samochód jest właśnie ten nałożony wosk. I tym samym ocenimy też to, czy ten wosk działa tutaj całkiem fajnie. No generalnie kłują się te kropelki, one tutaj jakoś fajnie uciekają. Samochód już trochę obeschł na samym słońcu, ale to suszenie bardziej będzie polegało na tym,
Żeby wodę z wnęk powyciągać, a po takim osuszaniu wnęk warto będzie sobie ręcznie cały samochód wytrzeć jakąś szmatką. Jak przed chwilą pokazywałem, można sobie taką szmatkę porządnie wycisnąć i przepłukać sobie ręce, także osuszanie autka przebiegnie przyjemnie. Wąska i krótka końcówka osuszacza powoduje, że strumień powietrza leci pod dużym ciśnieniem, więc jeśli masz nałożoną ceramikę na lakierze, no to takie osuszanie może przejść całkiem sprawnie i przyjemnie. Minusem niestety jest pozakręcany przewód od powietrza, no nie oszukujmy się, każdy goni, żeby wyrobić się z czasem i raczej nie zwraca uwagi na to, jak wygląda przewód. Dobrym rozwiązaniem tutaj byłoby takie długie ramię na szerokość samochodu, podobnie rozwiązane jak przewody na stanowisko do mycia, tak żeby można było sobie obejść cały samochód bez konieczności plątania się z przewodem. Suszenie całego auta dookoła zajęło mi około sześć minut i kosztowało mnie trzy złote. A co za tym idzie, że
zostało mi jeszcze dwa złote, to może płynu do spryskiwaczy doleję. A zaraz zrobię podsumowanko, jak się samochód umył. Płyn do spryskiwaczy. Klikam. W końcu trzeba wykorzystać te pieniądze, które się tu wrzuciło. Już jak zawodowy Mirek, wszystko w ręku gotowe, żeby oszczędzać czas.
Płyn koloru różowego wlałem za tyle, ile mi czasu zostało.
Jedziemy.
Nie używałem go jeszcze, więc nie wypowiem się, czy spoko, no ale jak widać, leci. Nie ma co się o tym płynie rozwodzić, czas na wstępną ocenę jakości mycia.
Generalnie z tego co widzę, samochód się całkiem ładnie domył, bo nawet felgi, które nie były dotykane, tutaj widać, że ona się nie domyła, no nie było kwasu, więc żadnego, żadnej chemii do, bezpośrednio do felg, tylko jak drugi rodzaj aktywnej piany. Tak, fele w miarę okej się domyły, chociaż wziąłbym szmaty i je doczyścił, bo tak pozostawiała to wiele do życzenia. No ale tutaj ta felga była taka bardzo mocno popalcowana i domyła się, więc tutaj jeśli chodzi o jakość tej chemii i to, czy się samochód domył, no to powiem szczerze, że jestem zaskoczony, bo wygląda to całkiem nieźle i samochód myślę, że jest całkiem reprezentatywny teraz. Tu szybka się elegancko domyła, fajnie, nie widać już tego zakurzenia, więc spoko. No to co, to teraz czas na środeczek i odkurzanie. Odkurzacz, idzie, dobra.
I sprzątamy sobie w środku.
Jeśli chodzi o odkurzacz, to tutaj plusem jest gumowa końcówka, dzięki czemu nie porysujemy sobie elementów wnętrza, dywaników, no i lepiej wyciągniemy brud.
Ale czy odkurzacz dobrze ciągnie?
No przyznam, że dość średnio. Co prawda nie ma on trudności z wciąganiem większych paprochów, ale drobny piasek stanowił dla niego problem. No bywałem na lepszych odkurzaczach. Początkowo nie zauważyłem, ale za odkurzaczem jest też stojak na dywaniki, żeby wygodniej je sobie odkurzyć, więc sobie go przeniosę.
Hop. I tam sobie go dokończę.
No i teraz bez dywanika. Chciałoby się powiedzieć, że odkurzanie idzie lepiej, ale niestety wcale się nie poprawiło. Potrzeba cierpliwości, żeby dokładnie wciągnąć cały piach, a co ważne to
Ten brud też nie jest jakiś bardzo mocno taki wbity tutaj w te dywaniki. Staram się na bieżąco myć samochód, no ale ciężko ma z tym. Tutaj z plastików coś tam wyciąga. A bez dotykania. Dobra, ocenię, bo tak
może być, ale bardzo brudnym samochodem nie przyjechałbym tutaj go odkurzać, w szczególności jakbym chciał doczyścić jakąś sierść psiaka czy, czy kociaka. Przejdźmy do stojaka, rusztowania, jakkolwiek go zwał, tak go zwał. Jest świetny.
mogłoby być jeszcze jakieś drugie pięterko, bo jak wyciągniesz wszystkie cztery dywaniki sobie, to faktycznie może zabraknąć miejsca, ale na takie szybkie wyczyszczenie sobie pojedynczo jest spoko, no ale nikt nie robi dywaników pojedynczo, każdy wyciąga cztery, no żeby czas sobie zaoszczędzić, więc dobrze by było, jakby można było więcej wciągnąć. Czy dwie i pół minuty, no to ja jeszcze odkurzę, chyba yy, pasażera odkurzę.
Odkurzyłem stronę pasażera i ku mojemu zdziwieniu
I jeszcze dwie minuty tam zostały. Nie, no już mi się nie chce odkurzać tak dużo samochodu. <laughs> A można stop wcisnąć? Patrz, za pompowanie opon trzeba płacić. Tak? Ile kosztuje pompowanie opon? Pompowanie opon. pięćdziesiąt groszy za minutę. No nie, no to na stacji można za darmo, już bez przesady. Gadżet fajny. To pierwszy raz widzę w ogóle, że możesz sobie napompować oponę na myjni. Odkurzacz, złotówkę za minutę. Płyn do spryskiwaczy, a już nawet nie chcę się kliknąć, bo tam chyba było dwa pięćdziesiąt za minutę. Pompowanie opon to pięćdziesiąt groszy, dmuchanie powietrza, złotówkę za minutę. To sobie można jeszcze dodmuchać.
rozdmuchałem pozostałe środki, no i
Podsumowując, chemia spoko, pomimo bardzo skomplikowanej instrukcji. Polecam najpierw, jak podjedziesz, to sobie instrukcję przeczytać, co jest do czego. Dwa rodzaje pian, do silnych, do lekkich zabrudzeń. Ale poza tym samochód umył się spoko. Ja jeszcze raz powiem, że na drabince nie ma żadnej powłoki, lakier jest porysowany, także no to mycie jest na takim codziennym samochodzie, bez jakiegoś specjalnego przygotowania. Był przykurzony, przybrudzony, to nie były jakieś silne, takie zasnięte też zabrudzenia, aczkolwiek samochód umył się w porządku. Nawet pył po klockach hamulcowych z przodu też się doczyścił. No tam można byłoby jeszcze szmatką dojechać, no ale to wiadomo, każdy sobie we własnym zakresie będzie tak gdzieś tam doczyszczał ten samochód. Na minus zdecydowanie płatność kartą, więc jak tu przyjeżdżasz, to podjedź sobie z gotówą, bo bardzo nieresponsywne i mnie to dzisiaj zirytowało totalnie, to płacenie tą kartą. Jest rozmieniarka, przyjmuje wszystkie banknoty. Jeśli chodzi o środek, o odkurzacz, Bardzo ciekawe stanowisko. Pierwszy raz w ogóle się spotkałem z takim stanowiskiem, gdzie jak sobie podjeżdżasz, to w jednym miejscu możesz sobie odkurzyć, napompować opona, opony, dolać płynu do spryskiwaczy, a no i osuszyć samochód. Także to jest na plus, bo nie trzeba gdzieś jeździć po całym placu i dodatkowo szukać miejsca i czekać na zwolnienie się stanowiska, tylko zajmujesz co prawda na dłuższy czas jedno stanowisko, ale możesz sobie ogarnąć wszystko. A właśnie, bo jeszcze na stanowisku było czernidło do opon, to stanowisko do mycia, więc to jest ekstra gadżet. W ogóle gdzieś tam słyszałem, że jakiś producent lokalnie teraz ma problem z tym czernidłem, z chemią, gdzieś tam się jest problem z pompami, dlatego na większości myjni, które ostatnio odwiedzałem, te czernidła nie działały. A to jest spoko, że nie musiałem przyjeżdżać ze swoją chemią, tylko od razu na stanowisku do mycia sobie psiknąłem opony i są elegancko oczernione. Zresztą różnica tutaj też widać, jak to czernidło zadziałało, bo tutaj jest normalna szara opona, a tutaj jest to czernidło. Fajnie też mgiełka rozprowadziła sobie po całej szerokości opony to czernidło. Także to na bardzo duży plus. Ciekawostką jest to, że no nie było szczotki na myjni, ale może specjalnie jakby tej szczotki nie było, bo chemia jest na tyle dobra, że no domyła samochód. Ale ludzie też i tak przyjeżdżają ze swoimi szmatkami i sobie doczyszczają ten samochód we własnym zakresie, no bo zresztą dobrze wiemy, że trzeba dotknąć samochód, żeby go lepiej doczyścić, ale jak sama nazwa wskazuje, myjnia bezdotykowa to jest myjnia bezdotykowa. Kolejka, no trzeba było sporo poczekać. Jest pięć stanowisk, jedno stanowisko jest takie, że możesz sobie wjechać większym samochodem, także jakiegoś busa można bez problemu sobie tutaj też umyć. No jest kolejka, bo długo się schodzi, żeby do, umyć ten samochód, przejść przez cały proces. Aczkolwiek no my dzisiaj zapłaciliśmy dwadzieścia pięć złotych za umycie całego samochodu. Jeśli chodzi o środek, no to myślę, że około dziesięć złotych jeszcze trzeba byłoby zapłacić, żeby wysprzątać sobie spokojnie, odkurzyć sobie cały samochód. Dodatkowo też czeka się chwilę z racji tego, że te stanowiska, na których jest odkurzacz, jest tam też dużo większa ilość czynności, które można zrobić, no to to też zajmuje trochę więcej czasu. Dużo osób też w dzisiejszych czasach dociera we własnym zakresie te samochody, żeby no osuszyć go porządnie, żeby gdzieś tam się nie chlapał, więc tu też to zajmuje trochę więcej czasu. Fajną rzeczą jeszcze jest przy odkurzaczach, jest kranik, jest zlew, możesz sobie wypłukać i wycisnąć szmatkę, także to jest pierwszy raz się z czymś takim spotykałem. Bardzo, bardzo, bardzo fajne. Przydałaby się tutaj przede wszystkim toaleta, bo jednak jak się spędza trochę czasu w takim miejscu, to toaleta byłaby wskazana. Fajnie jakby był jakiś automat na jedzonko, na jakiś napój, bo nie zawsze ktoś przyjedzie przygotowany i bardzo fajnie byłoby, gdyby można było sobie też na miejscu kupić szmatki, czyli taki automat z jakąś chemią do czyszczenia wnętrza, z jakimiś przekąskami, no i toaleta byłaby takim idealnym dopełnieniem tego y, miejsca, także z mojej strony rekomendacja. Na tej ulicy też, y, jak na początku filmu pokazywałem, też jest y, druga myjnia i tam była dużo większa kolejka. Nie przyjrzałem się dokładnie, ile tam jest stanowisk, ale jak najbardziej, żeby nie czekać tam w kolejce, warto przejechać te pięćdziesiąt metrów tej brukowanej drogi. To wszystko na dzisiaj. Seria się nazywa Myj z Drabim. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się taka seria, czy chcecie, żeby zrecenzować taką myjnię w Waszym mieście. Wrzucajcie adresy w komentarzach. I to wszystko na dzisiaj, mordeczki. Piąteczka do następnego. Na razie.